Hej, hej, Michał Witkowski, sekrety handlu kropka p l. Otrzymałem ostatnio pytanie, ile potrzeba mieć pieniędzy, żeby wystartować z handlem w systemie tym dropshippingowym, tak? No i nie być zaskoczonym po pierwszych dniach czy po pierwszych tygodniach, że są jakieś dodatkowe płatności, więc warto sobie zastanowić jakby z czym wiąże się ten typ operacji i jak zacząć. Na przykład jeśli nie masz zupełnie nic, albo masz już być może firmę, na przykład firmę usługową, tak? I chcesz rozwinąć po prostu jakby drugą nogę swojej działalności. Dobra? To dwa słowa na ten temat. Więc po pierwsze, jeśli absolutnie nie masz nic, bo to akurat pisał chyba student, jestem studentem, nie mam zupełnie działalności, tak, nie bardzo mam pieniądze, chciałbym zacząć coś zarabiać, z jakimi kosztami muszę się liczyć. Tak, takie było mniej więcej pytanie. Więc odpowiedzmy sobie, słuchajcie, no przede wszystkim najważniejsza rzecz to jest, żeby to miało sens, to musisz mieć y, jakąś formę działalności. I teraz jeśli nie masz absolutnie nic y, i jeszcze nie wiesz w ogóle, czy chcesz startować, czy nie, to zrób jedną, moim zdaniem, bardzo rozsądną rzecz. Słuchajcie, ja to zrobiłem wiele lat temu, kiedy pracowałem na etacie, kiedy nie bardzo miałem pomysł na siebie, wiedziałem, że coś chcę zrobić. Poszedłem, znalazłem po prostu małą firmę lokalną, człowieka, którego kompletnie nie znałem. To ja opowiadam o tym, to jest ten serwis A G D w Świętochłowicach. I powiedziałem, no pan ma firmę, ja znalazłem taki program, bo to akurat był software wtedy, Traffic Geyser, taki software do pozycjonowania filmu wideo. I powiedziałem sobie, to kosztuje tyle i tyle, kup ten program na swoją firmę, a ja zrobię tą usługę dla ciebie za darmo. Taka była oferta. Oczywiście mogłem sobie wtedy na to pozwolić, bo miałem tam jakieś dodatkowe pieniądze, ale chodzi o to, że żeby zrozumieć, że na początku często jest to, że trzeba zainwestować. Jakby tym się różni mentalność przedsiębiorcy od mentalności pracownika. Pracownik chce zrobić robotę i dostać pieniądze. Koniec, tak? Przedsiębiorca podejmuje ryzyko, czyli inwestuje pieniądze, inwestuje swój czas i nie wie do końca, czy to przyniesie rezultat, czy nie. Jeśli tak, no to efekty będą oczywiście dużo lepsze niż ta pensja, ale są oczywiście obciążone większym ryzykiem. To tak jak wszędzie w życiu. Większe ryzyko, większa szansa na zwycięstwo. Natomiast mniejsze ryzyko, mniejsza szansa na dobry czy satysfakcjonujący rezultat. Więc moim zdaniem, jeśli absolutnie nie masz nic, drogi studencie, i chciałbyś zacząć coś robić, to znajdź kogoś, kto ma firmę, nie wiem, ktoś z rodziny, kuzyn, wujek, ciocia, ktokolwiek. Zdobądź wiedzę, naucz się tego, jak działać właśnie na przykład w systemie dropshippingu.
Pracuj pod egidą kogoś innego i zacznijcie dzielić się zyskiem, kiedy te zyski się pojawią. Wtedy absolutnie minimalizujesz wszelkie ryzyko dla siebie. To jakby ja bym tak zrobił. Gdybym y, absolutnie się jakby nie chciał inwestować pieniędzy, trochę się bał, wiadomo, to jest normalne. Więc żeby się tego nauczyć, dobrze jest się uczyć yy, yy, pracując z kimś. Wtedy odchodzą ci te podstawowe koszty, czyli działalność, yy, ZUS tak naprawdę, yy, yy, księgowość, tak? Co też nie jest takie drogie, no ale rozumiem, że na początku każda, powiedzmy, stówka jest ważna. Yy, I do tego co? Jedyne, co musisz mieć, to musisz mieć jakiś program, jakiś software, który pozwoli ci połączyć hurtownię, na przykład z Allegro, tak, czy z innymi, z Areną kropka p l, jakby nieważne, tak, ale chodzi o to, że musisz skądś pobrać produkty, ofertę produktów, a potem musisz ją wyrzucić na przykład na Allegro, czy gdziekolwiek indziej, tak? No a potem musisz mieć jeszcze oczywiście jakiś właśnie ten program jest ci potrzebny też po to, żeby zarządzać tą sprzedażą. Robienie tego ręcznie, robienie tego, wiesz, na dziesięciu, stu aukcjach mija się z celem. Trzeba iść na ilość, to co Kamil cały czas mówi, najpierw jakość, a potem jakość, tak, najpierw masa, potem rzeźba, czyli po prostu skup się na tym, zrób dziesięć tysięcy aukcji, wybierz kilkanaście, doprecyzuj je, popracuj nad zdjęciami, opisami, przyłóż się do tego trochę, jak to się rozhuśta, to zacznie działać. Warto mieć trochę niewielkich pieniędzy, ale dosłownie kilka, nie wiem, sto, dwieście, trzysta, żeby poeksperymentować z wyróżnieniami, zobaczyć, po prostu się zacząć tego uczyć. To jest moim zdaniem najlepsza metoda, jeśli nie masz nic i nie chcesz ryzykować. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeśli, jeśli jakby najważniejsza jeszcze też rzecz jest taka, że tutaj nie ma kosztu związanego z zakupem towaru, w związku z czym naprawdę sprzedajesz to, co już się sprzedało, tak? Czyli klient kupuje od ciebie i dopiero ty zamawiasz wtedy w hurtowni. To jest niesamowita rzecz, bo to pozwala ci nie mrozić swojego kapitału. No oczywiście jedyny problem jest taki, że jeśli sprzedajesz bardzo drogie produkty i klient zrobi ci zwrot, a hurtownia zrobi ci taki numer i powie, że oni tego zwrotu nie chcą przyjąć, to wtedy być może zostaniesz z tym produktem. I to jest jakby jedyna słaba, słaby punkt. I jak z tego wybrnąć? Prosta rzecz, nie sprzedawać na początku bardzo drogich produktów, tylko raczej tańsze, takie, żeby taki zwrot cię nie zabił, to po pierwsze. A po drugie, nawet jak taki zwrot ci się przydarzy, to po prostu wystaw to na O L X-ie czy gdziekolwiek indziej i po prostu postaraj się przynajmniej upłynnić po cenie zakupu, tak, żeby przynajmniej nie stracić pieniędzy. To jest, to jest wszystko, słuchajcie. To naprawdę, to nie jest jakaś wielka filozofia, tak? Jakby zasada, system jest prosty. Trudne jest wprowadzenie tego i systematyczne realizowanie. Tu jest problem, gdzie się większość ludzi wykłada. Natomiast jeśli chcesz skalować biznes, jeśli masz na przykład firmę usługową i jesteś na poziomie takim, że zarabiasz no może kilka tysięcy, jak masz tam powiedzmy usługi, zlecenia i wszystko leci.
Ale jest gorzej, kiedy tych zleceń nie ma. I chciałbyś mieć taki biznes na boku, taką drugą nogę, która by cię jakby, jakby zrównoważyła przychody w tych sytuacjach, kiedy tych zleceń masz mniej. A do tego na przykład nie masz jeszcze tyle czasu, żeby siedzieć osiem godzin przy komputerze, tak? Jesteś w stanie zainwestować po kilka godzin dziennie, tak, żeby się tego nauczyć, żeby to rozwinąć. Kiedy to się rozhula, to nie wymaga aż takiego dbania, tak? Oczywiście, jeśli chcesz to rozwinąć do poziomów, to już mówiłem, tak? Z setek tysięcy, milionów, no to musisz się przygotować, że to będzie normalnie twój podstawowy biznes, twoje podstawowe zajęcie i to będzie wymagało twojego czasu. Ale znowu sprytne automatyzacje, sprytna organizacja pracy i na pewnym etapie jakby zatrudnienie dodatkowych ludzi, tak? Nawet na teraz jest kapitalny ten układ z tym, że młodzi ludzie mogą do dwudziestego szóstego roku życia, nie wiem, czy to już weszło, czy nie, ale w każdym razie to jest kapitalne, słuchajcie, że, że, że to jest właściwie bez podatków. Czy tam, nie wiem, nie chcę się wypowiadać, bo jeszcze nie sprawdziłem, dobra, muszę to rozkminić, ale w każdym razie to jest duża okazja. Znajdźcie kogoś, kto chce wam po prostu trochę pomóc i część pracy oddajcie mu, żebyście się mogli skupić na strategicznym rozwoju. Więc to jest absolutnie kapitalna metoda właśnie w takich sytuacjach. Albo jeśli na przykład, trzecia rzecz, masz już sklep internetowy, sprzedajesz swój produkt, ale ten produkt na przykład osiągnął pewną stabilność, tak? Czyli on się sprzedaje mniej więcej w takim samym poziomie i nie jesteś w stanie zwiększyć sprzedaży. I teraz musiałbyś zainwestować pieniądze w więcej produktów, zmieniać być może branżę, a tutaj masz możliwość za pomocą dropshippingu przetestować inne produkty, inne branże, tak? Zobaczyć, jak, jak to działa, absolutnie minimalizując swoje ryzyko. To jest kapitalne, więc są y, dla mnie to takie trzy zasady. Nie masz nic, chcesz wystartować? Można, da się to zrobić i nie jest to wielki problem. Masz już firmę na przykład, ale nie sprzedajesz, nie handlujesz i chciałbyś zacząć. Kapitalny pomysł. Albo właśnie sprzedajesz, handlujesz i teraz chciałbyś wejść na dodatkowe branże, rozszerzyć swoją działalność. Wtedy też jest to kapitalna, kapitalna metoda i kapitalny pomysł. I zachęcam do tego, żeby w ten sposób o tym myśleć, tak? Jak obserwujemy członków naszej społeczności Sekrety Handlu, naprawdę bardzo wielu ludzi tak robi. I ci, którzy podchodzą do tego długofalowo, rozsądnie, odnoszą najlepsze sukcesy, tak? Czyli powoli, powoli do celu, tak? To nie jest metoda na zarobienie miliona w weekend. Jak szukasz czegoś takiego, sorry, to nie jest to, tak? To nie jest tak, że klikniesz w trzy guziki i będziesz zarabiał miliony, natomiast jest to absolutnie Kapitalny sposób na zbudowanie małego biznesu, a potem przekształcenie tego biznesu w coś większego. Zachęcam, będziemy Cię wspierać. Zachęcam do tego, żeby w naszej społeczności uczestniczyć, żeby poczytać, poszukać sobie artykuły, żeby się wspierać wiedzą po prostu. Sama grupa na Facebooku, ta nasza V I P-owska, jest naprawdę ogromnym wsparciem. Teraz chcemy rozwinąć też dodatkowe różne elementy, więc bądźcie z nami. Już chcę zapowiedzieć kapitalną rzecz. Wiele osób o to pytało. Czy jest jakiś sposób na to, żeby zdobyć dużo pozytywnych komentarzy na nowym koncie na Allegro? Jest. Oczywiście, że jest. Jeśli jesteś zainteresowany czymś takim, chciałbyś w ciągu siedmiu dni zdobyć sto pozytywnych komentarzy, to daj łapkę do góry i napisz w komentarzu pod tym filmikiem, tak, jestem zainteresowany, wyślę Ci szczegóły już niebawem, dobra? Dzięki wielkie, pozdrawiam, Michał Witkowski, Sekrety Handlu. Hej!